Tomasz Froelich, poseł Parlamentu Europejskiego, żartuje sobie z Donalda Tuska i zaczyna mówić do niego po niemiecku.
Poseł Tomasz Froelich, jedna minuta.
Panie premierze Tusk, pan chyba lepiej rozumie po niemiecku, a więc zrobię panu tą przyjemność. Herr Tusk!
Panie premierze, politycy jak pan są największym niebezpieczeństwem dla Europy. Kiedy pan był w opozycji, z pomocą Unii pan atakował suwerenność własnego kraju i pan niszczy praworządność w Polsce. Opozycja jest przeganiana, osoby niewygodne i orzeczenia są kasowane. Pan wprowadza więcej cenzury do internetu, to coraz bardziej przypomina reżim. To, co pan, czy to, czego pan dokonał jako łamanie prawa, czegoś takiego nie było wcześniej. Unia Europejska to wszystko toleruje, bo pan zawsze był tym najgrzeczniejszym urzędnikiem europejskim. Pan niszczy całą Europę. Masowa migracja, cenzura, eskalacja geopolityczna, Zielony Ład. Pan tak naprawdę to wszystko szerzy, nawet jeśli nikt o tym dzisiaj już nie chce słyszeć. Pan jest polską Angelą Merkel. Pan jest polską Urszulą von der Leyen. A najgorsze jest to, że jest pan też z tego dumny. To jest wszystko złe, złe dla Polski i to jest też złe dla Europy. Dziękuję bardzo.